No cześć, dzisiaj testuję, będę sprawdzać mielenie ziaren. Właśnie za chwilę będę mielić orkisz i będę testować wyrabianie ciasta, bo mam w planach zrobić bułeczki. Może też takie ciasteczka wpadły mi w oko. Yy, zobaczę, czy będzie mi się chciało je zrobić teraz, więc może zrobię. I razem z Thermomixem życzymy Wam <laughs> udanego dnia! <laughs> Podpowiem Wam jeszcze taki mój patent. Nie wiem, czy to jest dobre, czy złe. U mnie się to sprawdza. Często w przepisach jest, żeby ciasto przełożyć do miski jakiejś i żeby ono sobie w nim wyrastało, w tej misce. Ja nigdy nie przekładam, zawsze zostawiam to w naczyniu i też mi wyrasta. Ono jest ciepłe, bo ono się wcześniej podgrzewało z tym zaczynem, więc yy, brudzę jedno naczynie mniej. Bułeczki już gotowe do wypieczenia, jeszcze tylko mój sensorek najlepszy na świecie. Jeśli nie używacie go, a macie, to bardzo Wam polecam to używać, bo to jest no mega rewelacyjne yy, urządzenie, uważam. Kto używa sensora, dajcie znać w komentarzu.